Witam w następnym odcinku, już czwartym. Skończyliśmy na... że zrobiliśmy zadanie, że zabiliśmy tutaj tych pajaców z misji. Jaka to była misja? Już nawet nie wiem. Coś tam z Bahirem było. Zabiliśmy ich, tamci sprzedawali mu antyzynę, że sprzedawali antyzynę, Bahir to zażył. Myślał, że to jest normalna antyzyna, a to była jakaś podróbka. I teraz będziemy robić misję z rzutem. Będziemy musieli zrzut zajebać. Kurde, nie mamy apteczki. Mamy jedną tylko. I mamy brak miejsca w ekwipunku. I tak myślę. Rozbroję to i sobie wezmę to. Możemy apteczkę zrobić? Możemy, tylko mamy jeden alkohol i jedną gazę. To może być trochę przypał, ale damy radę. Idziemy się skontaktować z gry. GRE. Oj tak. O! Jakaś pomoc. Pomóc mu czy nie? Tylko czy to są zombie, czy to są ludzie? To jest pytanie. Bo jak to są ludzie, to mi się nie opłaca. Dobra, to są... Dobra, to są zombie. Można w sumie mu pomóc. Coś za to dostaniemy może od niego. Jakieś kurwa pieniądze. Ty co? Masz kopa. Ała.
Dobra, nie żyje. No i exp. Dostałem expa. A ty co? Chodź tu. A, stówkę? To się nie opłacało. Nie opłacało się mu pomagać. <laughs> No, ale zawsze, zawsze coś. Pomaganie to jest podstawa w tej grze chyba.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wie, że nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
Dobra, ale No dobra, nie robimy tego na razie. Zrobimy sobie Dzień Matki. Z tym Gazim. Co było w drugim odcinku, co nam Lena mówiła o tym Gazim. Nie w drugim, w trzecim odcinku, już się mylę sam. Co nam mówiła Lena, że żeby iść do Gaziego. O coś tam, o coś tam. Go zapytać. Pewnie jakieś zadanie będzie miał dla nas. No to zobaczymy. Dobra. Zrobimy sobie tą strefę. Trochę tych zombie jest. Umiejętności. Rzut judo. Rzut judo i potem to. Szybko się męczy ta postać coś.
Naprawiamy ją czy nie? Dobra, naprawimy ją. Ta jak chodzi, kurwiona. Nie! Nie dam się. Ty, co jest? On przeze mnie przeniknął. No przecież klikłem to, żeby rzucić tą suką. O, dobra, nie żyje. Dobra. Cyk. Gdzie to jest tutaj? Dobra, mamy strefę. Oj tak. No i poziom. Dobra, co my tu możemy wziąć? Początkujący handlarz zwiększa swoje umiejętności targowania się, obniża ceny w sklepach. Wspomagacze. Dobra, weźmiemy sobie to, żeby się targować. Kwatermistrz i sklepy mają nowe towary. Dobra, chuj z tymi towarami. Idziemy do Gaziego. O, następna strefa jakaś. Zrobić ją czy nie? Zrobię ją. Żeby mieć bliżej strefę jakąś. Dobra, robimy ją. Skocz tu. Dobra, o co tu O, ja pierdolę! Pal gumę. Do spania. Dobra, trzeba to zamknąć. Wypierdalaj.
Dobra. Musimy zabić trzech. Trzech skurwysynów. A ten latający gdzie jest? Skurwysyn. A, tu jest. Ty! Jak przeskoczył. Pal gumę. No co? Chcesz się bić? Pal gumę. Dobra, idziesz? Cyk jeden. Cyk drugi. Gdzieś jest? Chuju. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Kurde, ale nie tak. Tylko tak. Jeszcze, jeszcze. Chodź tu. Masz kopa i chodź tu. Chodź, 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 chodź. Dobra. Nie trafiłem. Dobra, leży. Serio puste? Dobra, przejdziemy przez most. Przez most sobie przejdziemy. O ja pierdolę. Ile tutaj zombie. Dobra, przejdziemy sobie przez to. I pójdziemy do tego Gaziego. Ile metrów? 50, czyli tutaj trzeba iść. Dobra, no to pójdziemy tutaj do niego. To jest chyba ten dom.
Gazi, jesteś tam?
A może ten? Chyba ten.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też.
Tak samo się nazywamy. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan, i klan, i taki inny pan, i...
Mogę wejść?
Nie, nie wolno, nie możesz.
On serio jest pojebany.
Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak mówią ludzie w aptece.
No i mi zamknął drzwi przed mordą, no co za pies? Dobra, idziemy po ten film dla tego pajaca. I po paczkę czekolady. Dobra, gdzie mamy bliżej? 170 metrów. 170 metrów mamy. Dobra. 130. O ja pierdolę. Puść, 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 puść. Haha. Parkour, kurwa. Dobra, nie pomagam mu. Walić go. Idziemy... Nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie to jest. Czy to jest film, czy czekoladki. No chyba cię podupcyło, chłopie. Hehe. Dobra, to jest gdzieś tutaj. Gdzie to jest? O nie, to jest tutaj. Nie! Nie! Chyba cię podupcyło. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Zostaw mnie. Co za policjant zajebany. Haha. Oj tak, byczku.
Oj tak, za pierwszym razem. Dobra. Wchodzimy tu.
Kurwa, nie teraz!
No i chuj. Zamknij te drzwi.
Charlie, Charlie. C jak Charlie.
Jest.
Mam cię.
Dobra. Teraz te kurwy są u góry. 50 metrów, lecimy. Cały czas na 20 HP. Fajnie, co nie? Oho. Dobra, gdzie są petardy? Tu są. Cyk. Idźcie tam. Ty też. Wio. Wypierdalaj. O fuck! Dajcie mi kawę, bo kawa jest droga. Ile kawy? Dobra, git. Tam też jest kawa, tutaj jest zombie. Dajcie, dajcie, dajcie kawę. I zdupcamy stąd. Otwórz to. Dobra, idziemy stąd. Essa. Essa, byku. Hej! No, skocz. Otwórz to pudełko. Gwoździe. I do góry. Mamy coś tu? Zamknięte. Kurwa. Dobra. I parkour. Dobra, idziemy do niego. A, nie to przejście. Tylko to. Szybko się ta postać męczy, trzeba będzie iść w ten. Żeby się nie męczyła. Tak bardzo.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Okej. Okej. Mamy miejsce na to? <laughs> Nie mamy. 45. Dobra, to jest rozjebane, to weźmy to. Okej. Okay. Pierdalamy się tu. Jest tu coś? Czy trzeba iść na dół? Trzeba iść na dół. O Jezu, sorry.
Cześć, Gazi.
Mama ogląda.
Okay. Jest tu coś jeszcze? No, lodówka. Podpierdolę mu kawę i chałwę. Ty. I chuj. Nie będzie miał nic do jedzenia. Essa. Essa sito. Dobra, idziemy teraz do Leny.
Ej, spodobała mi się ta seria. Będę ją częściej nagrywał. Chyba. Nie no, jak zapowiedziałem, że daily to daily. Codziennie o 16. Chyba że wbijecie pod jakimś odcinkiem dużo lajków, to może od razu odcinek wleci następny. Tak z 15, żeby było. To następny odcinek będzie wlatywał, jak będę widział, że chcecie. Nie no, w sumie bym to otworzył, ale jest tyle tych skurwysynów, że się nie da. Dobra. Powbijamy sobie trochę poziom siły. Dobra. Może być. Macie podupcyło, chłopie. Ej! Tak się nie bawimy. Zostaw, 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 zostaw. Dobra, mam pomysł, co zrobię. Chodź się bić. Jeden. Drugi. Oj, oj, oj. Trzeci. O, idziesz? No jest sasito, chłopie. Dobra. Ten już kurz będzie chujowy, to rozjebiemy go. Damy sobie tak. Ile to ma? 39, 30, 26. Dobra. Teraz tym zużytym będę bił. Okej, czyli tym. Czyli gazurką, mówicie. Dobra, no to lecimy. Cyk. Idziemy do Leny. Essasito, chłopie. Ty no, chłopie, co ty tu robisz? Idziesz, idziesz, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Serio? Leżeć. Do spania.
Dużo parkouru teraz robiłem i mam większy poziom, mam więcej expa. Chodź się bić. Co ty taka napalona na mnie jesteś, ty? Dajże idź. O kurwa. Słyszałem, że mi stąd idzie ktoś. Tu? Dobra, nie biję ich, nie chcę. Ej, panie. Co ty tu? Coś ty tu robiła? Ty! Zamurowany. Zamurowana była, aha. Dobra. 30 metrów idziemy do Leny. Assassin. Cyk. Masz coś dla mnie? Oczywiście, dawaj to. I apteczkę sobie użyję jedną. I mam jedną apteczkę w zapasie. Dobra. Pogadamy z Leną i będziemy kończyć odcinek. Bo chcieliście po 26. Po 26 minut to będzie 26 minut. Chyba że mi napiszecie, że chcecie 40 minut. To mogę robić 40-minutowe, ale to już od was zależy, czy chcecie 20, czy chcecie 40-minutowe. Idziemy na jedno piętro do góry, a nie dwa, chyba dwa. Ty, gdzie to? To co, na dole? No okej, tutaj. Jak się zmęczył chłop tym bieganiem.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
Ulepszenie broni. Nice.
Dobra robota z tą wytwórnią fałszywej antyzyny. Ocaliłeś wielu ludzi.
To tylko kwestia czasu, zanim ktoś rozkręci podobny interes.
Problemem są te wszystkie puste fiolki po antyzynie. Ludzie je po prostu wyrzucają. A przecież każdy może napełnić je czymkolwiek.
Trzeba zacząć je niszczyć.
Zebraliśmy wszystkie, które były w wieży. A ponadto Brecken zaoferował ludziom 10 dolców za każdą przyniesioną z zewnątrz.
Uuu, ale tak mało, 10 dolców. Dobra. W piątym odcinku W piątym odcinku będziemy szli po zrzut w kotle. Także trzymajcie się do piątego odcinka. Siemandero.